Witam Was, kochani, serdecznie. Tutaj mówi Sylwia Giza. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Dobrze. Halo, halo. Tutaj mówi Sylwia Giza do Was. <laughs> Kochani moi drodzy, przeczytam Wam coś i chciałam w ogóle o tym dzisiaj z Wami porozmawiać, ok? To, co dzisiaj napisałam na Facebook, moi drodzy. Ok? Jak kundalini się obudzi, każda Twoja myśl jest lustrem natychmiast. Także najważniejsza jest kontrola umysłu, oczyszczać każdą myśl aż do momentu, kiedy stajesz się stanem umysłu bez myśli. Pierwszy tydzień praktykujesz Ho'oponopono do każdej myśli i po tygodniu już widzisz różnicę. Później staje się to zabawą. Praktykujesz Ho'oponopono cały czas do każdej myśli. Złota Księga Saint Germain ofirmuje afirmację na dodatek robimy. Aby stać się naprawdę czystym, potrzebujesz około dwóch lat, aby tak praktykować i oczyszczać umysł. Praktyka, praktyka, praktyka. P S postscriptum, I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you. I to jest, moi drodzy, Ho'oponopono, tak? I teraz dzisiaj chciałabym jeszcze raz z Wami, kochani, porozmawiać konkretnie, już tak, bo dużo mówię o tym, tylko że po prostu dzisiejsze właśnie wideo będzie zatytułowane na temat oczyszczania umysłu i dzisiaj bym chciała Wam dokładnie powiedzieć właśnie, jak to robić. I słuchajcie, moi drodzy, oczyszczanie umysłu. Jeżeli chcemy zmienić w ogóle ten cały świat, tak? Jeżeli chcemy, żeby wszystko w naszym świecie było fajnie, tak? To wszystko zaczynamy praktykować od siebie. I jak my będziemy praktykować, to nasz cały świat zewnętrzny się zmienia, bo wszystko to, co jest wewnątrz nas, bo my jesteśmy takim uniwersum, mamy w środku cały wszechświat, tak? I wszystko zależy od nas. Jak my chcemy zmienić ten swój świat, to możemy już to zacząć zmieniać od teraz. I tam wcześniej właśnie dzisiaj napisałam, że my jesteśmy prekursorem. Zaraz Wam to przeczytam. Aby życie się zmieniło, Ty jesteś prekursorem tego, co chcesz widzieć. Ty jesteś początkiem i inspiracją i Ty wybierasz, kiedy Twoje życie może, kiedy twoje, twoje życie może się zmienić w tej chwili albo w następnej. Ty jesteś tym, który to ma zacząć. Ty zaczynasz działać i uniwers, czyli wszechświat, podsyła wibracje odpowiadające Twojej. Możesz je wybrać, a możesz poczekać i wybrać coś innego. Wybieraj, co czujesz, ale dobrze się zastanów, czy to, co wybierasz, jest dla Twojego i innych najwyższego dobra, tak?
Także kochani moi drodzy, wszystko zależy od tego, od nas. Jak chcemy zmienić nasze życie, to od razu zaczynamy od teraz. Ja to jestem taki człowiek, że jak coś chcę zmienić, to od razu zaczynam od teraz. Nie czekam, że tam może kiedyś, albo a może później, a może bo coś tam i wymówki jakieś są, tylko od razu zaczynamy w tym momencie, tak? I teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi, że chcemy zmienić cały świat, wszystko zależy od naszego umysłu, tak? I jak nasz świat po prostu, to co my widzimy, to co my widzimy, możemy po prostu wszystko zmienić na to, co my chcemy widzieć, tak? I teraz, dajmy na to, pod wpływem właśnie tej kontroli umysłu zmieniamy cały nasz świat, tak? I teraz to, co się dzieje na zewnątrz, co niektórzy tam widzą, że tam są jakieś rzeczy, które są nie za fajne na zewnątrz, prawda? To myślą, że tak świat wygląda, tak? A tak naprawdę my wszyscy, wszyscy ci w ogóle, co yy, praktykują właśnie kontrolowanie umysłu, czy rozszerzają światło, czy rozszerzają miłość w ogóle, wysyłają miłość do wszystkich, to ci ludzie są takimi jednych z pierwszych, którzy po prostu zmieniają ten cały świat. Jak ty chcesz do nas, ty czy ty, czy ty chcesz do nas dołączyć i zmieniać ten świat, to po prostu trzeba zacząć najpierw od siebie. I słuchajcie, jeżeli chcemy zmienić świat, najważniejsza jest kontrola umysłu. Bo zobaczcie, jeżeli każdy by kontrolował umysł, tam, który tam siedzi nawet na tym tronie gdzieś tam yy, królewskim, czy nawet jak ktoś tam siedzi na tronie papieskim, czy jak nam ktoś siedzi na tronie politycznym, czy na jakimkolwiek innym tronie, gdzieś ktoś siedzi, to jeżeli by ten ktoś kontrolował umysł, tak, to życie automatycznie całego świata też się zmienia. I o to chodzi, że ci ludzie, którzy tam pociągają za sznurki z tyłu, jeżeli oni by zaczęli też kontrolować swój umysł, to automatycznie by wiedzieli, jak to życie, jak to reality, to realia naprawdę wyglądają i też by zaczęli kontrolować umysł i świat by się też zmieniał. Także ale jeżeli oni tego nie robią, dajmy na to, to my jako ludzie zaczynamy to robić i zaczynamy kontrolować ten umysł. I my, my jako całość tych wszystkich ludzi na świecie, jak zaczynamy kontrolować ten umysł, nasz po prostu wewnątrz się, wszystko się wewnątrz nas zmienia i to wszystko na zewnątrz też się zmienia. I patrzcie, zobaczcie, jak jest ważne od tego, żeby zacząć od samego siebie. Później idziemy na przykład w koło na rodzinę, uczymy wszystkich po kolei, jak kontrolować, jak ktoś się oczywiście jest otwarty na te rzeczy, no to uczymy po prostu w rodzinie ludzi, żeby po prostu też zaczęli kontrolować swoje umysły.
Później idziemy do znajomych, później idziemy do, do następnych ludzi, do, i w koło rozszerzamy tą właśnie, tą właśnie wiadomość typu kontrola umysłu jest najważniejsza. Słuchajcie, nic nie jest ważne. Jak chcecie zmienić świat, nic nie jest ważne. Także weźcie, słuchajcie, moi drodzy, yy, świadomość w swoje ręce, kontrolę umysłu w swoje ręce i zacznijcie po prostu kontrolować ten umysł. Gdyby każdy kontrolował umysł, nie byłoby takich akcji różnych na świecie. Z tego względu, że przez kontrolę umysłu wszystko możemy zmieniać, no nie? Wszystko chodzi o kontrolę umysłu, tak? Czyli jak kontrolujemy umysł? Dla początkujących, dla wszystkich tych ludzi, którzy zaczynają, prawda? Bo ci, co już tam wiedzą, medytują i tak dalej, to oni wiedzą już mniej więcej, jak kontrolować umysł. Ale tak, na początek robimy, słuchajcie, moi drodzy, do każdej myśli, która przychodzi do nas, mówimy ho'oponopono, czyli I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you, tak? Do każdej myśli. I nie tam, że mi się nie chce, albo jutro zacznę, albo coś. Nie, od razu teraz skończycie oglądać ten filmik, od razu tak jak w wojsku, nie? <laughs> Do każdej myśli, słuchajcie, jak chcecie zmienić o swoje, swoje życie, no nie? Także do każdej myśli mówimy I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you, tak? I mówimy tak do każdej myśli pozytywnej i mówimy tak do każdej myśli negatywnej. I o to chodzi, że zobaczycie za tydzień czasu, że ten wasz umysł, ta wasza i wasza cała aura, która jest wokół was, to wszystko się zacznie oczyszczać. I ważne jest właśnie, żeby mówić I am sorry, please forgive me, czyli przepraszam i proszę wybacz mi. Z tego względu, że ta mantra to jest bardzo stara mantra, która jeszcze pochodzi z Hawajów, jeszcze Huna i tak, to jak ktoś chce bardziej wejść w to wszystko, doktor Hew Len mówi na ten temat. I po prostu to jest bardzo stara mantra, która działa. I to jest najprostszy sposób, żeby kontrolować swój umysł. To jest najprostszy sposób, nie znam prostszego. Bo różne książki będę opowiadać, że o, tam i będę opowiadania mówić i tamtego, i tędy, owędy, przez plac Molendy i tak dalej. A tu jest prosta, słuchajcie, technika. I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you. I teraz miałam kiedyś takie seminarium i któraś tam z dziewczyn, z dziewczyn powiedziała, oczywiście się zezł- <laughs> zezłościła i mówi tak, no jak to będę, ja będę, za co ja mam przepraszać, za co ja mam przepraszać? No i zobaczcie, co to jest. To jest po prostu ego, które jeszcze się nie chce schylić, tak jakby. Nie chce się schylić, nie chce się zniżyć. A do życia, słuchajcie, trzeba się zniżyć.
Wy jesteście tym życiem, ale do życia trzeba się zniżyć. Jak ktoś mi mówi, że on nie będzie przepraszał i, i, i po prostu za co on ma przepraszać, to ja już po prostu, dla mnie to już takie jest czerwone światło, że wiem, że ta osoba jeszcze ma duże ego i myśli, że wszystko wie i po prostu yy, i, i ona już nie będzie przepraszać. A to jest coś takiego, że słuchajcie, my nie wiemy jeszcze tego, co nie wiemy. Świat jest tak skompliko-, sko-, skom-, w ogóle skon-, skonstruowany, że my myślimy, że już coś wiemy, a jeszcze nie wiemy. I na przykład ta mantra jest bardzo dobra z tego względu, że to jest tak jakby połączenie z naszą duszą. I jeżeli na przykład nasza dusza, czyli to jest malutkie nasze wewnętrzne dziecko, i my mówimy do tego wewnętrznego dziecka I love you, I am sorry, please forgive me, thank you, to to małe dziecko się otwiera w nas, tak? Zaczyna się otwierać, zaczyna otwierać swoje to serduszko, zaczyna otwierać umysł i zaczyna się czuć bezpiecznie, żeby wyjść, żeby wyjść, żeby po prostu wyjść z tej jaskini całej, czyli to małe dziecko wewnętrzne wasze, tak? Dlatego jak mówisz do niego I love you, I'm sorry, że już wcześniej nie byłam u ciebie, że wcześniej się z tobą nie skontaktowałam, yy, proszę wybacz mi, że nie byłam wcześniej. To wszystko jest po prostu poddanie się dla tej swojej duszy. To nie chodzi o to, że ty tam musisz przepraszać kogoś, tylko ty się poddajesz swojemu życiu, swojej duszy, poddajesz się temu przepływowi życia w sobie. I chodzi o to, żeby się zniżyć i masz słowo do tego przepraszam, że nie byłam wcześniej dla ciebie, nie byłam wcześniej dla tego malutkiego dziecka, nie byłam wcześniej dla tej duszy i I'm sorry, tak przepraszam i proszę wybacz mi. I w tym momencie to jest tak jakby, to jest energia, to jest energia, która ci pozwoli na otworzenie się i na zobaczenie więcej rzeczy. Dopóki tego nie zrobisz, to cały czas ego przez ciebie przemawia. Także zwróć uwagę, że jak jesteś poddany, czym bardziej jesteś poddany, czyli po angielsku surrender to the kundalini, czyli jesteś poddany życiu, poddany jesteś tej energii, to wtedy ta energia dla ciebie wszystko przynosi, co ty potrzebujesz. A nie stawiasz się, że o, za co ja mam przepraszać.
Bo tak naprawdę za nic nie musimy przepraszać. Jak sobie głębiej wejdziemy, ja rozumiem ten koncept, ale jeszcze głębiej jak wejdziemy, jeszcze, we, jeszcze będziemy głębiej wejdziemy, to wtedy w tym momencie ta energia właśnie tego poddania się, czyli przepraszam i wy, wybaczam sobie przede wszystkim, że nie byłam wcześniej dla siebie. Bo wcześniej dla siebie nie byłaś, bo cały czas gdzieś tam latałeś czy latałaś, nie byłaś dla siebie, nie byłaś dla siebie, dla swojego malutkiego wewnętrznego dziecka. To ty tak naprawdę, tak naprawdę w głębi serca to ty sobie wybaczasz, że ty nie byłaś dla siebie i tak naprawdę w głębi serca ty przepraszasz siebie w środku. I tak samo jak to robisz do siebie, to tak samo każda inna myśl, każda inna inteligencja też jest taką, takim samym jestestwem jak i ty. Także taka złość, czy taki na przykład yy, zazdrość, czy cokolwiek, to jest też takie malutkie dziecko, które też chce być pokochane. I tej złości też nigdy na przykład nie lubiałaś, tylko oceniałaś czy coś. Dlatego o to chodzi, żeby to przeprosić wszystko. To jest cały taki koncept. To jest jedna z najstarszych takich metod, która naprawdę działa, żeby jak to zrozumiemy, jak to zrozumiemy, to nasze życie dopiero w ogóle nabiera całego koloru, jak to wszystko, o co tu tak naprawdę chodzi. Także nie przepraszasz kogoś, tylko przepraszasz tak naprawdę siebie i przepraszasz siebie, że ty nie byłaś dla siebie wcześniej. Bo wcześniej miałaś, dajmy na to, takie myśli, ale nigdy nie zwróciłaś nawet uwagi, tylko negowałaś czy oddalałaś od siebie te myśli. A te myśli, one są w twojej aurze, także one cały czas u ciebie są. I dopóki ty właśnie nie zrobisz tego I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you, to one będą te same myśli, ty je nawet nie przetransformujesz na miłość, no nie? O to chodzi, żeby to zrobić po to tylko, żeby przetransformować ten złość, tą zazdrość, tą nienawiść, cokolwiek tam mamy, te negatywne rzeczy, żeby po prostu przetransformować to wszystko na miłość. Czyli tak, kochani moi drodzy, praktykujemy do każdej myśli I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you. I tak praktykujemy przez tydzień i sobie zaobserwujcie, jak wasze życie zaczyna, zaczyna się układać. I ja wam gwarantuję, że jak będziecie to mówić do każdej myśli, zobaczycie, jak będziecie coraz bardziej widzieć więcej rzeczy, w ogóle będziecie bardziej olśnieni i po prostu będziecie się lepiej czuć, bo przez to, że będziecie to robić, to wasza ta cała aura się oczyszcza. Cały układ nerwowy się oczyszcza, wszystko się będzie oczyszczać. Także mówicie sobie to jak litanie. I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you.
Ta inteligencja, wy możecie mówić to jako, taki, jako taką regułkę, no nie? Ale ta inteligencja, ona tam behind the scene, czyli z tyłu, ona wie dobrze, o co chodzi, co wy robicie. Także Bóg już wie, że wy oczyszczacie te myśli, wy, i co wy robicie i co wy chcecie, do czego wy dążycie, do tego, żeby mieć czysty umysł. I czym bardziej macie czysty umysł, tym wtedy możecie bardziej słyszeć tą inteligencję boską, to całe źródło Boga, tak? Czym bardziej y, oczyszczacie te myśli, tym bardziej jesteście rozświeceni. Czym bardziej jesteście, oczyszczacie te myśli, tym bardziej jesteście oświeceni. Bo słuchajcie, oświecenie to jest nic innego, każdy może być oświecony. Oświecenie nie jest nic, to jest nic innego jak bycie w tu i teraz. Jeżeli jesteśmy w tu i teraz, jeżeli żyjesz cały czas, jesteś non-stop w tu i teraz, to wiedz, że już jesteś oświecony. I nie musisz szukać, nie musisz nie wiadomo co robić, jakich rzeczy skomplikowanych, po to tylko, żebyś stał się oświeconym. Także widzisz na przykład, jak jest energia kundalini jest aktywna w ciele, to ta myśl od razu jest lustrem. Dlatego kundalini bardzo szybko cię uczy. O, że trzeba tu od razu kontrolować ten umysł, bo na przykład pomyśl sobie, że szklanka spadnie i za chwilę szklanka spada ze stołu, no nie? Także bardzo ważne w kundalini, czy nawet nie w kundalini jest właśnie ważne, a w kundalini przede wszystkim, bo każda myśl od razu się manifestuje. Dlatego jest bardzo ważna kontrola umysłu. Także robimy tak, kochani, tak. Do każdej myśli I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you, tak? I później za tydzień czasu zobaczycie, co się będzie działo i później dalej to robicie. I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you. Oprócz tego weźcie sobie, kupcie tą książeczkę albo na internecie sobie znajdźcie, bo jest Złota Księga Saint Germain, tak? I ta Złota Księga macie dokładnie, dokładnie opisane, jak energia pracuje, jak za myślą idzie energia, jak cokolwiek pomyślicie, to już tam jesteście tak naprawdę. To wszystko jest tam opisane, wszystkie prawa energetyczne. To jest ta książka, po prostu polecam, żeby studiować jak Biblię, tą książkę, ok? I w tej książce macie różnego, oprócz tego, że będziecie sobie robić I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you do każdej myśli, to w tej książce macie tak samo afirmacje pozytywne, które Wam już będą nakierowywać to życie na doskonałe, wspaniałe życie, które będziecie tam chcieli, tak? Teraz tak, mantry sobie. Pamiętajcie, że na przykład ktoś mi mówi, że cały czas trzeba być w sercu i tak dalej, ale żeby być w sercu, to trzeba być najpierw w umyśle, bo musicie kontrolować ten umysł przede wszystkim, no nie? I wiadomo, że a w sercu jesteście wtedy, bo jesteście dobrzy i wszystko, co pomyślicie, to myślicie, żeby to było dobrze dla waszego dobra i dla najwyższego waszego dobra i dla najwyższego dobra wszystkich ludzi. To, to znaczy, że wy jesteście wtedy w sercu, no nie? I wiadomo, że cokolwiek tam robicie, to jest wszystko połączone Z wami, prawda? Bo to jest to serce, kontrola umysłu, no nie? I wtedy, i wtedy słuchajcie, jak kontrolujemy umysł, jest to poparte sercem, że to jest wszystko z serca, to wtedy nasze życie zaczyna w ogóle bardzo fajnie wyglądać i cieszymy się, jesteśmy zadowoleni, no nie? Bo jeżeli mówimy, jam jest y, doskonałością Boga we mnie, no to co innego może do Was przyjść? Tylko doskonałość Boga. I o to chodzi, żeby mówić sobie mantry ogólne, bo jak mówicie mantry ogólne, to wtedy, moi drodzy, przychodzi coś do Was, co nawet jeszcze nawet byście się nie spodziewali. A to może być coś wspaniałego, no nie? Także i to was, i was życie zaskoczy. I o to chodzi, żeby się nie upierać, nie trzymać się, tak jak już dzisiaj, wczoraj napisałam na Facebook, żeby się nie trzymać ludzi, nie trzymać się miejsc, nie trzymać się sytuacji, wszystko puścić, bo wy jesteście jak taka rzeka. I ta rzeka płynie sobie, tak? I ona na przykład napotka na kamień i dalej płynie. Ona nie będzie spędzać trzy dni z kamieniem na przykład, bo akurat ona dalej płynie, no nie? Tak samo jest w tych związkach wszystkich, prawda? Także mamy, y, poznajemy kogoś, spotykamy się, mamy dobry fan, mamy fan, mamy i się y, po prostu radujemy z kimś, cieszymy się, mamy doświadczenie, poznajemy kogoś i idziemy dalej. Jak znowu życie nas złączy, że rzeka dalej płynie i znowuż napotka na ten kamień, bo akurat jakieś tam koryto rzeki się zmieniło, to znowu się z kimś spotykamy i znowuż mamy dobry czas i, i życie jest, słuchajcie, naturalne. O to chodzi, żeby odpuścić rzeczy, odpuścić ludzi, odpuścić w związku, na przykład odpuścić małżonka czy małżonkę po to tylko, żebyście wy stali się wolni. Jak wy odpuścicie, to zaczniecie kontrolować umysł, zaczniecie mówić, że jam jest czystą boską miłością, to i ten małżonek się zmieni, to i ta małżonka się zmieni, wszystko zacznie inaczej wyglądać, no nie? Chodzi o to, żebyście się nie trzymali, że o, już nie będziecie czegoś mieli. Bo na przykład jak jest coś takiego, że już czegoś nie będziecie mieli, to znaczy, że to jest dla was dobrze. Bo dla was coś innego czeka, no nie? Coś dla was jest tam innego, które czeka dla was. No, to to chciałam z wami porozmawiać i najważniejsza kontrola umysłu, tak? Czyli już wiemy, jak kontrolować umysł. I mówimy sobie mantrę. Także czasami jak robicie sun gazing, patrzycie się w słońce, oczywiście tak jak powtarzam zawsze, zaczynam od pięciu sekund i na następny dzień znowuż pięć sekund, czyli już dziesięć sekund i na następny dzień znowuż piętnaście sekund i tak dalej, no nie? Tak samo jak patrzymy się w słońce, możemy sobie mówić właśnie tą mantrę i też się to wszystko oczyszcza. Tak samo możemy sobie mówić tą mantrę yy, jam jest, cokolwiek wy tam chcecie, jak patrzycie się w słońce, no nie?
I zobaczcie na przykład, jak patrzycie się w słońce, to jak się, jak się patrzycie już w słońce i na przykład mm, ja mam na przykład coś takiego, że, że widzę taki, tak jakby tunel taki przed sobą, no nie? Widzę taki tunel i wiem, że ten tunel to jest tak jakby ta czarna dziura cała, która jest tak jakby połączona nas samych z całym kosmosem, z całym uniwersum, całym wszechświatem, no nie? I jeżeli na przykład yy, możecie też to zobaczyć, jak później na przykład, nie wiem, czy już teraz widzicie, może za jakiś czas będziecie widzieć, ale to jest coś takiego, takie się coś rusza takie przed nami, no nie? I to się cały czas, to, to są takie, takie jakby takie, taka, taka jakby ruchoma taka dziura, no nie? I ta przez tą, i to wiem, że przez tą właśnie ruchomą dziurę wysyła się tak jakby swoje te intencje, cokolwiek wy tam chcecie i wtedy uniwers to wam z powrotem tak jakby przynosi. I tak samo jak macie intencje i tą intencję wyślecie podczas medytacji, na przykład sobie medytujecie i mówicie te mantry wszystkie, prawda? To w tym momencie ta energia wasza w środku, ona wam tam szybciej to wszystko oczyszcza. Bo sobie oddychacie, jesteście zrelaksowani i ta energia nad wami pracuje i wam szybko to wszystko tam oczyszcza, jak medytujecie, no nie? Niż jak na przykład jesteście tak za bardzo nieświadomi tego, że to robicie. Ale następna rzecz właśnie, jeszcze żeby tutaj właśnie, tak skaczę trochę, no ale, ale cóż, tak jest dzisiaj, <laughs> bo chcę wam powiedzieć dużo. Yy, także, no wracając jeszcze do tego tematu, także jak wysyłacie tą intencję, tak? Yy, wysyłacie tą intencję, wtedy jak patrzycie się w to słońce, możecie wysyłać tą intencję i wiem, że ta właśnie ta czarna dziura to po prostu wtedy jest ten tunel taki, co to idzie, jest taka komunikacja pomiędzy wami a wszechświatem, no nie? Także to jest dobre takie, taka ciekawostka. No i wracając jeszcze do tej, tego tematu kontroli tego umysłu, prawda? Jak mówicie tą mantrę I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you, to ta mantra was robi to, że wy jesteście cały czas w tu i teraz. I to tu i teraz oczywiście całe, projektuje wam całą tą waszą rzeczywistość, tak, całą waszą przyszłość, no nie? Także jest bardzo dobra mantra. Polecam, słuchajcie, wszystkim. Zaczynajcie już od teraz. Zaraz kończę ten filmik już, bo się rozgadałam. <laughs> Ale polecam wam, kochani, tą mantrę, żebyście sobie mówili. Zobaczycie, jak wasze życie się zmienia. Mówię wam. Także będzie tak samo, jak chcecie na przykład komuś pomóc, no nie? To macie, będziecie mieli wszystko w Złotej Księdze, tam jest. Jam jest czystą boską doskonałością w tym człowieku. Jam jest czystą boską miłością w tej osobie. Tak samo oczyszczacie i mówicie znowuż do tej osoby I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you. Tak?
Także to jest bardzo ważne. Tak samo jak ktoś jest chory, czy coś się dzieje komuś, prawda? Możecie sobie siąść koło tej osoby albo w domu sobie siedzicie i wysyłacie na odległość. I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you. Jam jest doskonałym zdrowiem w tej, w tej osobie. I na odległość. I love you, I am sorry, please forgive me, thank you. I to jak robimy, słuchajcie, wiadomo, że to robimy wszystko od serduszka, no nie? Tak? No. Kocham Was, kochani, bardzo. Wysyłam dużo miłości i zaczynajcie praktykować. <laughs> I podzielcie się ze mną pod spodem, jak tam Wam idzie. Także na początku jest tak trochę, przez pierwszy tydzień tak trochę jest tego, nie? Nie będę mówić jak, tak trzeba praktykować, a później to już, później już jest coraz mniej tych myśli, coraz po tygodniu czasu już te myśli tak nie przechodzą, także już, już jest tak bardziej swobodnie, no nie? Bo te myśli już tak bardzo nie przychodzą jak na samym początku przez tydzień czasu, no nie? Także tak, kochani, kontrolujecie myśli i umysły wasze. Kocham Was bardzo, dużo miłości wysyłam, dużo całusków. I zapraszam Was do następnego filmiku. Aha, jakbyście chcieli tam więcej na ten temat informacji, zapraszam Was na moją stronę sylwia giza kropka com. Zapraszam Was na konsultacje do mnie. Robię tak samo Shaktipat, czyli tak jakby wysyłanie energii tego, tego światła do, do ludzi, także uaktywniam, uaktywniam po prostu w ludziach też to światełko. Także jak ktoś jest zainteresowany, to serdecznie zapraszam. Całuję Was mocno, pa pa.